David Seth Kotkin, bo takie jest jego prawdziwe imię, urodził się 16 września 1956 roku w małym miasteczku Metuchen w New Jersey i już w wieku 12 lat zafascynował się magią. Jego kariera rozwijała się bardzo szybko, bo mając zaledwie 18 lat debiutował w telewizji, a niecały rok później wystąpił na Broadwayu, zdobywając serca widzów swoimi występami. Największy przełom w jego karierze nastąpił jednak w 1977 roku, kiedy to w telewizji zadebiutował jego program The Magic of David Copperfield.
Is the magic of David Copperfield.
Program szybko zyskał popularność, przyciągając miliony widzów. Zdobył on również wiele nagród, w tym prestiżową Emmy, co ugruntowało pozycję Copperfielda jako jednego z czołowych iluzjonistów w branży. Sukces programu przyczynił się do dalszego rozwoju jego kariery oraz otworzył drzwi do występów w Las Vegas. I to właśnie w latach 90. Copperfield przeniósł swoją karierę do Las Vegas, gdzie stał się jedną z największych atrakcji turystycznych. Jego występy w kasynie MGM Grand przyciągały tłumy, a jego show stało się synonimem luksusu. Copperfield nie tylko występował na scenie, ale również angażował się w produkcję i reżyserię swoich pokazów. Był pionierem w wykorzystywaniu nowoczesnych technologii w sztuce iluzji. Wprowadzał innowacyjne efekty wizualne, które zaskakiwały widzów. Jego zdolność do łączenia tradycji z nowoczesnością sprawiły, że jego występy były unikalne i zapadające w pamięć. Dzięki temu David jest jedną z najdłużej występujących postaci w historii Las Vegas. Zobaczmy teraz razem największe iluzje Davida Copperfielda. Prawdopodobnie największa iluzja Davida Copperfielda, czyli zniknięcie Statuy Wolności. W 1983 roku Copperfield na oczach Amerykanów sprawił, że Statua Wolności zniknęła. Statua Wolności nie jest to jednak jedyne ikoniczne miejsce, na jakie Copperfield oddziaływał swoją magią. Ponieważ niecałe 3 lata później, czyli w 1986 roku, Copperfield zademonstrował iluzję, w której przeszedł przez wielki mur chiński. I tak jak wielu iluzjonistów sprawia, że jakiś przedmiot typu karta lub pierścionek lewituje, Copperfield unosił w powietrzu sam siebie. Co więcej, podczas pokazu lewitacji brał jedną osobę z widowni na swoje dłonie, a ona latała z nim po całym teatrze. David Copperfield, mimo że jest jedną z najbardziej rozpoznawalnych postaci w branży rozrywkowej, swoje życie prywatne trzyma raczej w cieniu i nie znajdziemy wielu plotek na jego temat. Jednak najbardziej medialne wydarzenie w jego życiu to związek z modelką i aktorką Claudią Schiffer, z którą był związany przez około 11 lat. Choć para nie wzięła ślubu, to ich związek był szeroko komentowany w mediach.
Copperfield sprzedał ponad 30 milionów biletów na swoje występy na całym świecie. Jego szeroka popularność, szczególnie w Las Vegas, sprawiły, że stał się on najlepiej zarabiającym artystą w historii rozrywki. Majątek Copperfielda szacowany jest na około, uwaga, 1 miliard dolarów. Miliard dolarów na magicznych sztuczkach. To nie jest też wszystko, bo Copperfield jest właścicielem prywatnej wyspy o nazwie Musha Cay, która znajduje się na Bahamach. Wyspa ta jest znana z pięknych plaż, luksusowych willi i ekskluzywnych warunków. Copperfield nabył ją w 1998 roku, a od tego czasu przekształcił ją w luksusowy ośrodek, który jest dostępny do wynajęcia. Musha Cay oferuje gościom wyjątkowe doświadczenia, takie jak prywatny pokaz magii, sportowe aktywności oraz relaks w malowniczym otoczeniu. Chcielibyście tam pojechać? Tak więc wracając do tytułowego pytania, czy David Copperfield jest najlepszym iluzjonistą na świecie? Otóż moim zdaniem na ten moment nie. Mimo ogromnych zasług i jego osiągnięć i tego, jak wpłynął na rozwój sztuki iluzji na całym świecie, opinie na temat jego obecnego show są, jakby to powiedzieć, mocno średnie. Pozwólcie, że przytoczę jedną z nich. Udało mi się znaleźć jedną polską i już ją czytam. Pan Sławomir pisze: najgorsze show, jakie widziałem. Jeśli oczekujesz Davida Copperfielda, jakiego znasz sprzed lat, to niestety się rozczarujesz. Miałem wrażenie, że oglądam starego, zmęczonego emeryta. Dużo monologu i praktycznie zero magii. Wyrzucone pieniądze zdecydowanie nie polecam. Jeżeli przejrzycie inne opinie, to okazuje się, że nie są one najlepsze. Oczywiście czasem trafi się dobra opinia, ale jednak jako na artystę tego formatu, tych złych opinii moim zdaniem jest osobiście za dużo. Z czego to wynika? Wydaje mi się, że Copperfield jest już trochę zmęczony i przepracowany i trochę znudzony tym, co robi. A jak się temu dziwić, skoro od chyba już 30-40 lat cały czas występuje w Las Vegas, robiąc dwa show dziennie, obecnie mając 70 lat. I mnie bardziej zastanawia się, dlaczego mając taki majątek, zamiast pławić się w luksusie i przejść na zasłużony odpoczynek, cały czas występuje. Jedyne, co przychodzi mi do głowy, to po prostu uzależnienie od dopaminy i endorfin i adrenaliny, bo może tego nie wiecie, ale nawet takie małe występy, jakie robię ja, dostarczają ogromną dawkę dopaminy, adrenaliny i ciężko jest to zastąpić czym innym. Jeszcze jeden osobisty powód, dla którego według mnie Copperfield to nie jest najlepszy iluzjonista na świecie. Osobiście raczej wolę mniejsze występy, mniej komercyjne występy, a te w Vegas raczej takie nie są, gdzie kontakt artysty z Widzem jest znacznie bliższy i pozwala zobaczyć i poczuć znacznie więcej. Ale mimo tych wszystkich złych rzeczy, które na sam koniec powiedziałem tutaj na temat Davida Copperfielda, na temat tych złych rzeczy, które przytoczyłem, to uważam, że bez wątpienia jest on największą legendą w środowisku i w świecie iluzjonistów. Raczej przez długi czas nie będzie iluzjonisty, który zbuduje sobie takie legacy. I uważam, że my jako iluzjoniści zawdzięczamy mu naprawdę wiele, bo jeżeli zapytasz kogoś, czy zna jakiegoś iluzjonistę, za każdym razem prawdopodobnie padnie hasło David Copperfield. I zawdzięczamy mu przede wszystkim to, że pokazał, że iluzja to nie tylko sztuczki, które mają za zadanie oszukać widzów, a coś, co łączy ludzi, coś, co może być piękne i opowiedzieć jakąś historię. Tak więc dajcie koniecznie znać, czy wy kojarzyliście wcześniej Davida Copperfielda, co wy o nim sądzicie lub jacy są wasi ulubieni iluzjoniści. A jeżeli chcecie poznać moich trzech ulubionych iluzjonistów oraz zobaczyć więcej treści tego typu, które pokazują branżę iluzjonistów od środka, koniecznie zasubskrybujcie ten kanał, bo jedno z moich postanowień na 2025 rok to więcej długich filmów na tym kanale. Do zobaczenia i tradycyjne już tadam!